Cześć! Witaj na piętnastominutowej medytacji, takiej na każdy dzień, z elementami loving kindness, które koją ciało i umysł. Usiądź wygodnie, z wyprostowanym kręgosłupem. Może być na krześle, z rękami na kolanach, choć ja najbardziej polecam siad skrzyżny z podparciem w odcinku lędźwiowym i z rękami również na kolanach. Grunt, żeby było Ci wygodnie i aby Twój kręgosłup był wyprostowany. Zamknij oczy i skoncentruj się na swoim oddechu. Jeżeli jest płytki, w porządku. Jeżeli jest głęboki, również w porządku. Spróbuj skoncentrować się na tym, co czujesz. Jak strumień powietrza wpada przez Twoje nozdrza przy wdechu, jak rozszerza się Twoja klatka piersiowa i jak przy wydechu opada i ponownie czujesz strumień powietrza płynący w drugą stronę. Licz swoje oddechy. Jeden na wdech, jeden na wydech. Dwa na wdech, dwa na wydech. Postaraj się tak teraz policzyć do dziesięciu i nie dekoncentrować się. Spróbuj koncentrować się tylko i wyłącznie na tym, co czujesz, kiedy oddychasz. Jeżeli doliczysz do dziesięciu, zanim przejdziemy dalej, zacznij od nowa. Ponownie jeden na wdech, jeden na wydech. Jeżeli uciekniesz gdzieś myślami, rozproszysz się, wróć do oddechu. Nie denerwuj się na siebie. To jest część praktyki. Z czasem coraz łatwiej będzie ci utrzymać swoją koncentrację na oddechu i coraz rzadziej będziesz uciekać myślami.
Teraz, cały czas swobodnie oddychając, skoncentruj swoją uwagę na swoich stopach, na odczuciach, które z nich płyną i rozluźnij mięśnie w nich. Następnie spróbuj skoncentrować się na tym, co czujesz w łydkach i również je rozluźnij. Następnie to samo zrób z udami. Pośladki poczuj, jak naciskają na ziemię lub cokolwiek, na czym siedzisz, i postaraj się je rozluźnić. Odcinek lędźwiowy. Upewnij się przy okazji, że pamiętasz, aby mieć prosty kręgosłup. Teraz poczuj, a następnie rozluźnij swój brzuch. Klatka piersiowa. Znów poczuj, jak unosi się i opada, kiedy oddychasz, a następnie postaraj się rozluźnić mięśnie w niej. Teraz skieruj swoją uwagę na miejsce między łopatkami. Ponownie pomyśl o tym, aby mieć prosty kręgosłup i rozluźnij mięśnie. Następnie barki. Poczuj, czy czujesz w nich coś? I rozluźnij. Następnie ręce. Poczuj i rozluźnij. Dłonie. Poczuj i rozluźnij. Następnie szyja i kark. Wyprostuj kręgosłup, ale rozluźnij mięśnie karku. I na koniec twarz. Postaraj się rozluźnić również mięśnie twarzy.
Ponownie wróć uwagą do oddechu. Poczuj, jak przy wydechu twoje rozluźnione ciało osiada ciężko. Wdech i wydech. Teraz skoncentruj się na dźwiękach, ale nie interpretuj ich, po prostu słysz je i pozwól im zanikać, kiedy wybrzmiewają. Niech przepływają przez ciebie i przez twoją świadomość, bez wzbudzania myśli. Jeżeli uciekniesz gdzieś myślami, zauważ to, że się rozproszyłeś, po czym wróć uwagą do dźwięków i do oddechu. A teraz po prostu bądź tu i teraz, świadomy i uważny. Pozwól swojej uwadze błądzić po twoim rozluźnionym ciele. Wracaj uwagą do oddechu. Zauważaj dźwięki i pozwalaj im przepływać przez siebie. A jeżeli znów uciekniesz gdzieś myślami, zauważ to i wróć ponownie do bycia tu i teraz, w pełni obecny i w pełni świadomy.
A teraz pora na odrobinę loving kindness, czyli miłującej dobroci. Połóż ręce na swoim sercu, jedna na drugiej, i poczuj bicie swojego serca. I powtarzaj w myślach do samego siebie, do samej siebie. Bądź zdrowy, bądź szczęśliwy. Znaj wewnętrzny spokój. Niech te życzenia wypowiedziane do samego siebie będą szczere. Naprawdę życz tego szczerze komuś, kogo kochasz. Poczuj, że jesteś osobą, którą kochasz. I powtarzaj w myślach. Bądź zdrowy. Bądź szczęśliwy. Znaj wewnętrzny spokój. Poczuj, jak to wzbudzanie miłości do samego siebie sprawia, że po twoim ciele rozlewa się ciepło i błogość. Czujesz, że jesteś kochany, że jesteś kochana.
Teraz rozszerz swoją miłość na kogoś, kogo kochasz. Może to być twój chłopak albo dziewczyna, mąż lub żona. Może to być twój przyjaciel. Mogą być to twoi rodzice. Przywołaj przed swoje oczy obraz kogoś, kogo kochasz i wyobraź sobie, że ten ktoś jest szczęśliwy. I teraz tej osobie życz. Bądź zdrowy. Bądź szczęśliwy. Znaj wewnętrzny spokój.
I to już. Koniec piętnastominutowej medytacji z elementami loving kindness. Jak się teraz czujesz? Mam nadzieję, że czujesz rozluźnienie, spokój oraz miłość do swojej osoby. To bardzo ważne, aby kultywować miłość do samego siebie, do samej siebie. I mam nadzieję, że do zobaczenia na moich innych medytacjach. Cześć!